Cześć!
Szczęść Boże, moi drodzy.
Dzień dobry.
Dobry wieczór. Dzisiaj, dzisiaj będziemy mówić o, o Maryi.
Maryi, bo dzisiaj jest szczególny dzień dla nas.
Dla nas dzisiaj przeszliśmy trzydziestodniowe, trzydziestotrzydniowe ćwiczenia duchowe z Maryją, oparte na traktacie świętego Ludwika de Montfort. I dzisiaj się kolejny raz zawierzyliśmy i oddaliśmy Maryi.
Tak, więc dzisiaj jest dla nas dzień szczególny i dlatego dzisiaj chcielibyśmy Wam powiedzieć trochę o naszej relacji z Maryją, trochę o tym akcie oddania, na czym on polegał i też zaproponować taką modlitwę na koniec oddania się Maryi.
Naszych rodzin przede wszystkim. A powiem Wam, że jeśli chodzi o moją Maryję, Maryja uratowała moje życie. Kiedy szatan już mnie całkowicie związał i myślał, że już doprowadzi mnie do całkowitej zguby i do całkowitego zniszczenia, tam wkroczyła ta pokorna służebnica Pana. Jest taka piękna pieśń. Pokorna służebnico Pana, jąca strzały nieprzyjaciela, miażdżąca głowę węża. No, to jest taka piękna pieśń, którą ja bardzo lubię i to się bardzo mi kojarzy z moim życiem, tego, że Maryja rzeczywiście mnie, niewolnika kiedyś złego, przyprowadziła do Jezusa. Akurat dzisiaj Jezus nam towarzyszył przy, na, na tym stole i też jest figura Maryi. W trakcie, kiedy my się oddawaliśmy jej pod opiekę i jej się poświęcaliśmy, aby ona ukształtowała nas na wzór swojego Syna.
Tak, dla mnie Maryja też jest bardzo ważną postacią towarzyszącą przy moim nawróceniu. Jak miałam piętnaście lat, byłam na pielgrzymce do Częstochowy i tam bardzo mocno bolała mnie noga. Na tyle mocno czułam się takim najsłabszym ogniwem w grupie. Wtedy ksiądz zaproponował modlitwę właśnie za osobę, która, która czuje się najgorzej. Ja sobie tak pomyślałam, że to chyba ja, ale ja nie miałam wcześniej doświadczeń y, jakichś takich y, działania Pana Boga, więc szłam dalej bardzo, bardzo zniechęcona. Y, I kiedy ksiądz wypowiedział takie słowa z litanii do Matki Bożej, uzdrowienie chorych, wszyscy powiedzieli, módl się za nami, to ja poczułam w tej nodze, która mnie bolała w kolanie, takie mrowienie. I nagle cały ten okropny ból, przez który nie mogłam iść, zniknął. I to było moje pierwsze takie doświadczenie namacalnego działania, ale też istnienia Boga. I wtedy tak sobie pomyślałam właśnie, ojej, Panie Boże, to Ty rzeczywiście istniejesz. I Maryja istnieje. I do końca tej pielgrzymki, kiedy modliłam się do Maryi, kiedy się do niej zwracałam, to miałam takie silne, wyraźne poczucie, jakby rzeczywiście ona była tuż przede mną i mnie słuchała.
I potem po latach to doświadczenie, kiedy gdzieś tam się pogubiłam na studiach, to doświadczenie, ono było we mnie, o nim nie zapomniałam i, i nikt nie jest w stanie też mi podważyć tego, że to jest coś, co mi się zdawało, co mi się, że to były tylko moje emocje, bo ja wiem dokładnie, pamiętam, w jakim byłam stanie, że ja zupełnie nie, nie oczekiwałam tego i to przyszło na mnie znienacka i to mnie uchroniło przed utratą wiary potem wiele lat później.
Ja pamiętam takie zdarzenie pierwszego doświadczenia Maryi, to, że to było w kościele, kiedy dałem jałmużnę i Maryja przyszła, chociaż chodziłem do, na różaniec, czy do podfigurki Matki Bożej w trakcie majowego z moją babcią, to jednak ja nie miałem relacji z Maryją i w zasadzie też byłem człowiekiem małej modlitwy, prawie się nie modliłem, ale tam, w tym kościele pamiętam, że przyszła Maryja i pamiętam, że Duch Święty, którego ona jest ulubienicą i który tam, gdzie ona jest, tam on, on też tam jest, zaczął mówić przez moje słowa: dziękuję Ci, Maryjo, za wszystkie płatki róż, które mi wyjednujesz. Obieram Cię jako królową, panią i matkę mojego życia. I potem, kiedy straciłem wiarę w Boga i zły duch już mówił, że Bóg jest energią, bo wszedłem w jogę, w szamanizm, w buddyzm, w wiele innych dziwnych rzeczy, to kiedy zacząłem już wychodzić, to pamiętam, że mówiłem sobie: Maryjo, ja nie jestem godny pocałować ślady swoich stóp. I, moich, i, i pojechaliśmy z moimi rodzicami do Lichenia, a tam w Licheniu jest kamień, gdzie było objawienie maryjne i jest odbita taka mała stopa Maryi. Pamiętam, że pocałowałem ten kamień. Wtedy doświadczyłem takiej niesamowitej miłości Maryi, takiego jej przytulenia do siebie. I jeszcze jeden moment, który chcę wspomnieć względem Maryi, to jest taki, że w dwa tysiące piętnastym albo szesnastym chyba roku jechałem, albo szesnastym jechałem do Medjugorje. To był drugi raz, kiedy jechałem do tego Medjugorje. I pamiętam, że nie miałem pieniędzy. I mówię: Maryjo, ty wiesz, że nie stać mnie, żeby tam pojechać, to załatw. I odezwał się do mnie kolega, któremu Maryja zabrała cudzołóstwo, pornografię, wiele innych złych rzeczy, który był w Medjugorje. I on mówi: Michał, jedziesz ze mną? Mówię, że mnie nie stać, ja ci stawiam ten wyjazd. I tak w głównej mierze to się przyczyniło do, że dzisiaj jestem w małżeństwie z Karoliną, bo pewnie gdybym tam nie pojechał, to bym dzisiaj nie był w małżeństwie, więc nie bym był w Warszawie.
Nie byłbyś w Warszawie i byśmy się nie poznali.
Znali, tak. Więc Maryja jest tą, której ufam i wiem, że ona zawsze wskazuje na swojego syna. I w zasadzie ich, ich, ich relacja, która zaczęła się po tym, kiedy Maryja powiedziała Bogu tak, kiedy on, Jezus jako Bóg człowiek był przygotowany w jej, pod jej sercem, sprawia, że ona zawsze wskazuje na, na swojego syna, który jest naszym Zbawicielem.
I tak, ja jeszcze...
I, i to jest, i to jest, i to jest ta jeszcze rzecz, odpowiem, bo czasami jest tak, że protestanci mówią nam, że my wskazujemy na Maryję.
Mhm.
Nie, Maryja zawsze wskazuje na Jezusa i myślę, że gdy oni mają swoją mamę, to też mają więź ze swoją mamą. Jeśli Bóg jest miłością, to jakie to było, jaka to by było, było miłość, gdyby Bóg gardził swoją mamą i uważał ją tylko za, za jakąś swoją probówkę, inkubator czy cokolwiek innego, co tylko podtrzymywało jego, jego istnienie. Jednak ją wybrał, posłał anioła.
I ukształtował jeszcze w ogóle, kiedy stwarzał świat, Bóg Ojciec Już wtedy myślał o Maryi, bo wiedział, że z niej się narodzi Jezus, więc ukształtował ją według swojego pomysłu, żeby była najwspanialsza, najpiękniejsza, najcudowniejsza. Obdarzył ją wszystkimi cnotami.
W Księdze Przysłów jest taka, jest taka księga na temat pieśni o mądrości i jest często w Kościele katolickim jest podejmowane, że to jest właśnie myśl o Maryi.
Tak, chyba to nikogo nie dziwi, że Pan Bóg chciał mieć wspaniałą mamę.
I arcydzieło, i arcydzieło swojej, swojego działania i swojej wszechmocy.
Chciał się urodzić. Tak. Dlatego, że wiedział, że ta mama potem będzie jego kształtować. Dlatego jak robiliśmy to oddanie trzydziestotrzydniowe, można sobie sięgnąć też do tych rozważań, nawet rozpocząć sobie to trzydziestotrzydniowe oddanie.
W ogóle bardzo zachęcamy do tego, do tego oddania. Ja przechodziłem to zawierzenie czwarty raz, a na tym oddaniu miałem bardzo dużo też takich duchowych walk.
Tak, oddanie to jest strona oddanie trzydzieści trzy kropka p l. Też wpisując wyszukiwarkę na YouTubie oddanie trzydzieści trzy, powinno też wyskoczyć te filmy. To każdego dnia były od dziesięciu do trzydziestu minut takie rozważania. Świetnie skomponowane teksty pochodzące z dzienników, tak, z, od różnych świętych, od sług bożych, też właśnie dużo fragmentów z, od traktatu Ludwika Marii Grignion de Montfort o, o, o właśnie o, o doskonałym nabożeństwie do Maryi. Także bardzo, bardzo polecamy. Myśmy sami dużo łask doświadczyli.
No ja też, ja powiem tak, bo ja przechodziłem to czwarty raz, pamiętam, że za, za, za pierwszym albo drugim razem Maryja zaczęła uzdrawiać moją duszę z skrupułów, z lęków. Ja wiem, że po tym oddaniu, takim jednym, to bardzo dużo lęków z mojego serca odeszło. A z drugiej strony też w trakcie teraz tego oddawania miało we mnie wiele takiego buntu. I widzę, że na temat tego rzecz biorąc, że, że szatan bardzo nie lubi, kiedy człowiek się oddaje Maryi, bo wie o tym, że ona jest taką formą, w której był ukształtowany Jezus i że Maryja chce nas ukształtować na wzór swojego Syna, byśmy byli święci i niedostępni dla działania złych sił. I, i żeby nasze życie zakończyło się w niebie, bo ona jest takim portem tonącym, jest matką też waleczną, która nieskończenie kocha swoje dzieci i ci, którzy jej się jej oddają i którzy stają się jej własnością, to ona cała też siebie tym dzieciom swoim oddaje i pragnie ich ukryć pod swoim płaszczem, w swoim sercu.
Ja na przykład w trakcie tego oddania trzydziestotrzydniowego odkryłam takie kłamstwo w moim życiu dotyczące Maryi, że Maryja mnie odrzuca, kiedy robię coś nie tak, kiedy nie działam zgodnie z jej wolą, to zaczęłam mieć takie wrażenie, że Maryja wtedy mnie nie odrzuca. To jest kłamstwo, ponieważ Maryja kocha nas bardziej niż nasze mamy ziemskie. Jeśli macie to szczęście mieć dobrą mamę i znacie jej ogromną miłość do was, to wyobraźcie sobie, że Maryja kocha was jeszcze bardziej. To jest niemożliwe, żeby ona odrzucała.
Ona kocha nas Bardziej wszystkie matki włącznie, ono tak nieskończenie kochała, bo kochała miłością samego Boga. I co, i co jest to najpiękniejsze, że tak jak ja pamiętam, że jeszcze, jeszcze jedna rzecz mi się zakojarzyła, że jak szedłem na pielgrzymkę na Jasną Górę w dwa tysiące czternastym chyba roku, to było wtedy takie hasło cały Twój jestem Mary, a w tej, a w tej piosence, w tej, która była to właśnie to hymnem tych pielgrzymki, to było chociaż tak odeszłem i mocno zraniłem Twojego syna, Ty szłaś i chroniłaś, otulałaś swoim płaszczem. To były takie słowa. Ja wtedy po prostu wtedy pamiętam, że to bardzo mocno dotykało moją duszę i też e, też po prostu to chyba myślę, że też pewnie płakałem. A jedną rzeczą jeszcze, jak mi się kojarzy, to też z tej pielgrzymki, to to, że w pewnym momencie miałem taką wielką też przykurcz na nodze, nie mogłem tej nogi wyprostować, nie wiedziałem, czy dojdę na, na tą Jasną Górę. I mówię, to było na apelu jasnogórskim, pomodliłem się i trafiłem do najlepszej takiej dziewczyny, która była fizjoterapeutką. I ona mi zrobiła mocną, mocną z tą nogą, bo gimnastyka, w zasadzie to nie wiem, jak to była gimnastyka, ale bardzo mnie to po prostu bolało, gdy ona to robiła, ale kiedy już przestała to robić, to zauważyłem, że mogę iść dalej.
Gimnastykę.
To jest działanie Maryi, ona naprawdę troszczy się o nas.
Ja doświadczyłam takiej troski Maryi też w liceum, kiedy się wydarzyła taka bardzo, bardzo przykra sytuacja dla mnie i nie mogłam przestać myśleć o tej sytuacji. W końcu, e, mając w pamięci też to doświadczenie z pielgrzymki, zwróciłam się do Maryi: Maryjo, jeśli Ty możesz, to pomóż mi, żebym przestała o tym myśleć. I nagle stało się coś takiego, że kiedy tylko moja głowa próbowała wrócić do tamtego wspomnienia, to ja zaczynałam widzieć w swojej wyobraźni taki mur z czerwonej cegły i te moje myśli próbowały bombardować ten mur, ale nie były w stanie. Po prostu Maryja im zagrodziła drogę do, do mojego umysłu. To prawdopodobnie były, były pokusy złego, który chciał, żebym wracała do tamtego doświadczenia i się w nim yy, rozpamiętywała i w ogóle tonęła w jakichś przykrych uczuciach.
Ja swoim też, że jak na przykład mam trudność usnąć, to bardzo mi dobrze się robi, kiedy kładę, mówię, Panie Jezu, moja, mój tato, Maryjo, moja mamo, kładę wasz, na moją głowę, na wasze stopy i sobie tak zasypiam. To jest takie fajne doświadczenie, po prostu człowiek, mimo wszystkich takich już przeżyć trudniejszy, trudniejszego dnia, pozwala, żeby Pan Bóg pomógł w zasnięciu, zamknięciu oka i odpoczęcia w Jego obecności i w Jego miłości. Mamy takie słowo na zakończenie, chyba nie wiem, czy żona też chce coś dopowiedzieć.
Możemy przeczytać to słowo. To jest ze zwiastowania Archanioła Gabriela Maryi. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniu Józef z rodu Dawida.
Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: raduj się, łaski pełna, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz, urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki, zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królową nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: jak się to stanie, skoro nie znam pożycia małżeńskiego? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego. Dlatego święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta pomimo starości poczęła syna i jest już w szóstym miesiącu, chociaż uważają ją za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł.
Ja powiem jedno, że warto naśladować Maryję, by być sługą Pana, ale też możemy się od Maryi uczyć takiego twardego stąpania po ziemi, prosić o to, bo ona pozwalała nam twardo i mądrze rozeznawać, co jest Boże, co nie jest Boże w naszym życiu i co jest mądre. Ona jest taką stolicą mądrości.
I trzeba walczyć też o tą relację z nią. Ja osobiście mogę powiedzieć, że wciąż staram się, miejscami walczę, miejscami gdzieś tam pewnie odpuszczam, ale, ale mam to, staram się mieć to, starać się o, o tą, o tą relację z Maryją, bo wiem, że z nią droga do Pana Boga jest łatwiejsza, jest krótsza. O tym dowodzi właśnie Ludwik Maria Grignion de Montfort.
I wielu, i wielu, wielu świętych. Jest, jest akurat październik, zachęcamy każdego z Was do modlitwy różańcowej, abyście wspólną modlitwą różańcową chronili swój dom, swoje dzieci, siebie i swoich bliskich przed pokusami złego, który chce działać w naszych myślach.
Tak.
Różaniec, tak jak ojciec Pio mówi, odcina nas od pokus zadawanych przez złego. On przestaje nas widzieć, bo ten różaniec nas otacza takim łańcuchem, takim murem, żeby zły duch nie mógł działać w sercu ani w naszych myślach. Na zakończenie mam taką modlitwę oddania Maryi, się Maryi naszych rodzin.
Tak. I możemy ją sobie razem tutaj odmówić. Ja będę czytać wolno, więc będzie taki czas na to, żeby sobie to powtórzyć. To jest oddanie rodzin, ale myślę, że to też e, można jako taki indywidualny akt oddania się potraktować. Maryjo, rodzina nasza poświęca się dziś bez reszty Twojemu niepokalanemu sercu.
Zawierzamy Ci naszą przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, zwłaszcza godzinę naszej śmierci i samą śmierć. Racz sprawować opiekę nad nami i rozporządzać naszym ciałem, naszym czasem, naszym życiem duchowym, naszą pracą. Poświęcamy Ci nasze ciała, nasze dusze, nasze zdolności i umiejętności. Tobie zawierzamy naszą wolność, nasze dążenia, nasze powinności, a nawet nasze przewinienia. Nade wszystko oręduj za nami do Ducha Świętego, którego jesteś oblubienicą, by nas napełnił i uświęcił. Spraw, aby nasze ognisko rodzinne stało się drugim domem nazaretańskim. Uświęcaj nas przez codzienne odmawianie różańca i częste przyjmowanie sakramentów świętych. Błogosław nas wszystkich i obdarz nas Twoim niezwykłym pokojem. Pozostań z nami na zawsze razem z Jezusem, świętym Józefem i aniołami świętymi. Bądź arką zbawienia dla tej rodziny, która teraz i na zawsze pragnie należeć do Ciebie na cześć i chwałę Boga Najwyższego.
Amen.
Amen. To jest sekretariat fatimski kropka p l. To ten akt poświęcenia promuje w tej, o tej treści.
Żono, weź, weź figurkę. Panie Jezu, poprzez tę figurkę Maryi i Twoją figurkę pobłogosław tym osobom, które będą oglądać, i zachęć ich, Panie, aby przez serce Maryi oddali się całkowicie Tobie, abyś Ty ich mógł doprowadzić do nieba razem z Maryją. Amen.
Amen. Pozdrawiamy. Pa!
Zostańcie z Bogiem.